Przed nami 22 odcinek tureckiego serialu Wspaniałe stulecie, Sułtanka Kösem. Halime podaje ciężarnej nałożnicy środek poronny. Safiye szantażuje Kosem. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 22 odcinku Wspaniałego Stulecia, Sułtanki Kösem, Wspaniałe Stulecie, Sułtanka Kösem, odcinek 23 we wtorek, 4 lipca 2023 roku, o godzina 11 w TVP Kobieta. Sprawdź. Wspaniałe stulecie, Sułtanka Kösem, co się wydarzy w 23 odcinku? Halime postanawia podać ciężarnej nałożnicy sułtana środek poronny. Handan organizuje przyjęcie na cześć nienarodzonego wnuka. Sułtanka Safiye szantażuje Kosem. Jeśli dziewczyna nie powie sułtanowi prawdy o zamachu, jej ojciec zginie. Zobacz zdjęcia z odcinka, sprawdź galerię poniżej.